Bom Vandal 2011. Jest to bom wykonany w technologii monok, to znaczy, że jest gięty z jednej rurki aluminium. Jego głowica nie jest skręcana na śruby. Bom ten wykonany jest w trzech różnych rozmiarach. Każdy rozmiar ma swój unikatowy kolor. Rozmiar 150-200 i 135-185 doskonale nadają się do zestawów freestyle i wave, głównie ze względu na kształt, newschoolowy kształt, który jest okrągły, natomiast bom 180-230 idealnie nadaje się do stosowania z żaglami Free Race oraz Freeride. Bom ten posiada bardzo dobrą głowicę. Głowica jest ruchoma, wykonana z bardzo sztywnego materiału. Posiada również reduktor, standardowo dołączany do każdego bomu. Dzięki redukcji możemy zastosować te bomy zarówno do masztów SDM, jak i RDM. Nok tego bomu jest standardowy. Posiada zapięcie na dwa piny, które jest odporne na zapiaszczanie i bardzo dobrze się spisuje. Ponadto są to bomy, które posiadają przewężenie rurki w tym miejscu, co oznacza, że łatwiej bom chwycić. A poza tym z tyłu mają standardową średnicę 29 mm, która zapewnia im naprawdę optymalną i bardzo dobrą sztywność.